Dzień dobry, mili słuchacze. No, sprawa jest taka, że ja tu nagrywam i witam się ze słuchaczami, a okazuje się, że jest książka poświęcona kulturze zachowań językowych w internecie. Jestem, a raczej za chwilę będę w internecie, kiedy dołożę jeszcze jakiś skanik do tego, ale niestety w tej oto książce, wydanej przez nobliwe wydawnictwo z tradycjami, nie znalazłem informacji, jak wideo blogować, a mam tylko takie, jak mm, blogować albo zachowywać się na forum internetowym, co się galopująco dezaktualizuje. Co w tej książce zdziwiło mnie najbardziej? To, że przypisy podane są za pomocą rzymskiego systemu, to znaczy po jakimś L, a już na pewno po C X zaczynamy się gubić i nie tak łatwo jest odnaleźć w spisie przypisów, źródeł cytatów odpowiednie miejsce. A dlaczego się tym zająłem? Bo jako rasowy redaktor zerknąłem na stronę siedemdziesiątą. Tam są bardzo ładne pangramy. My też w dobrym słowniku w naszym blogu pisaliśmy o pangramach. No ale cóż, w tym pierwszym to chyba brakuje pięciu liter, mianowicie M, Y, S, L i E, składających się na słowo myślę. Można to sprawdzić w przywołanym przez autorkę źródle, to znaczy na wiki cytatach. Już tam to myślę jest, a zawzięci mogą zerknąć do zeskanowanych wiadomości literackich sprzed wojny, oczywiście, że sprzed wojny, z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Czy cóż tutaj na podsumowanie powiedzieć? Jestem w pełni usatysfakcjonowany, bo zazwyczaj przerywam pierwszą sondażową lekturę po pierwszym dostrzeżonym błędzie. Hurra, zwycięstwo, a pożyteczność tej książki będę sprawdzał w przyszłym tygodniu. Dziękuję.